Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w skoki narciarskie dwa tysiące sześć na poziomie trudnym i kontynuujemy sobie naszą karierę naszym skoczkiem, który ma ogromną siłę wybicia, beznadziejną technikę lądowania i taką średnią technikę lotu i najazdu prędkość. Czy ja tu coś mam do tego? Nie, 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 nie. Właśnie. Ja chyba mogę kupić ten yy, kombinezon za dwadzieścia pięć. Tamten był dziewiętnaście. Nie mogę. A, bo wartość jest dzielona. Dobra, okej. Czyli to nie jest... Yy, trochę jestem stratny za każdym razem, czyli lepiej troszeczkę więcej uzbierać. Ale nie, nie wszystko. No dobra. Yy, tu, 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 tu. Lecimy. Kuopio K sto dwadzieścia.
Dzisiaj będziemy świadkami konkursu. Na treningach dobrze spisywał się skoczek.
Dzisiaj będziemy świadkami tragedii.
Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
Zaprezentuję jakiś skok, ale jaki, to się zaraz okaże.
Znakomicie się wybił!
Co na mojej krzywej podkładce tutaj wyskoczę.
Poprawne lądowanie.
Bez telemarku, ale równiutko.
Widzimy zawodnika czekającego na sygnał startowy.
A, to jest drużynówka. No tak, było napisane wcześniej.
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika. Mała prędkość na początku.
No to jaka ma być na początku? Duża? Skąd?
Doskonałe wyjście z progu.
No zachwianie się było niepotrzebne na początku.
Doskonałe lądowanie! Publiczność.
Jest mniej metrów. Polska. Andrzej Bobrowicz. sto czternaście, sto dwadzieścia dwa, tak.
Publiczność.
Zmaściłem nam wynik.
Widzi. Na.
No, nie jesteśmy nawet na podium, ale trz-, czwarte. trzy dwieście zrobione, sponsor nowy. Dobra, tysiąc siedemset bierzemy. I lecimy ze wszystkim po kolei dalej. Nie pamiętam na jakim, co ja tutaj... czterdzieści jeden jest. Chyba sześć skoków robiłem. <laughs> Trzy dni przerwy, czy tam cztery, ja już nie pamiętam.
Skoczek. Na belce startowej siedzi następny skoczek. Znakomicie się wybił. O, bardzo daleko.
No, teraz mamy telemark i co tam, co to pokażę?
Na be... Oto wynik.
Piąte miejsce! Jak dawno w głównym konkursie nie było już tak wysokich miejsc.
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
I pewnie jeszcze znów długo nie będzie. Nie wiem się co tak na zapas cieszyć. O, cnęło mi.
Dobrze wyszedł z progu?
Chyba gorzej.
Perfekcyjnie wylądował.
sto dwanaście.
Jesteśmy cię... Oglądają państwo.
Tak, już szesnasty.
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
Dobrze zaczął.
Dobrze zaczął, byle tak, też tak skończył.
Dobrze wyszedł z progu?
Wow, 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 wow.
Perfekcyjnie wylądował.
sto dziewięć, jeszcze gorzej. Ajajajajajajaj.
Oto przed Państwem tabela.
dwudziesty.
Dobra, możemy teraz jakoś tą technikę lotu walić. Tak przydałoby się też ją troszeczkę podbić. Gapa K sto piętnaście.
Ciekawe.
A na rozbiegu jest kolejny zawodnik.
Bo tak już y, mocno się wybijam, chociaż prędkość najazdu może jeszcze.
I ruszył.
Najpierw.
Dobrze wyszedł z progu?
Ojej. Dobra, to już mamy po jednym skoku koniec konkursu.
Znakomite na belkę.
Tak. Prędkość najazdu. Bo prędkość najazdu i siła wybicia to są takie rzeczy, które chyba nie są tak do końca ode mnie zależne. Tak mi się wydaje. A technika lotu?
Publiczność
Teraz czas na następnego skoczka.
Pewnie fifty fifty, tak obstawiam.
Wystartował.
Bo tam jest dużo do manewrowania tym tym dzyndzlem. Tutaj też niby, ale
znakomicie się wybił.
wydaje mi się, że już tym lotem nie naciągnie tyle, co jak jest za mała prędkość w ogóle na początku. Oj, znowu będzie koniec.
Perfekcyjnie wylądował. Proszę Państwa.
A statystyki do tej skoczni są za słabe chyba. Bo tak nie wydaje mi się, żebym jakieś duże błędy popełnił, a nie było w ogóle co tu z czego działać. Forma, to była już w połowie. Oberstdorf, zobaczymy tutaj. Te duże skocznie, widzę, wymagają
Proszę Państwa.
Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
już ej, troszkę lepszych tych umiejętności.
Mocno wyszedł z progu.
Dobra.
Idealnie wylądował.
Może się zakwalifikuję.
Skoczek.
A gdzie?
Przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej.
Chociaż? Nie, jestem trzydziesty dziewiąty.
Teraz czas na następnego skoczka.
<laughs>
Odbił się od belki startowej. Dobrze wyszedł z progu?
Leć!
Doskonałe lądowanie.
sto sześć, ojejku, to już na pewno drugiej serii nie będzie.
Do skoku przygotowany.
No to nic. pięćset zarobiłem. Nie to. Pomyliłem guzik. Trening. sześć, średnia. Prędkość najazdu. Dobra, już mamy dwadzieścia. Już taka okrągła liczba. Lecimy. Willingen K sto trzydzieści.
Dzisiaj
Mamy nadzieję, że
skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Zajął i liczy na dobry wynik. Ale ma ładne zielone narty. Oho.
Wyszedł z progu?
Ale brzydkie wybicie. Dobra, chyba odległość nie była
idealnie wylądował.
Publiczność.
tragiczna.
Przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej.
Ale nie była też dobra. czterdzieste pierwsze miejsce.
Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
Słabiutko.
Znakomicie się wybił.
O, teraz lepiej. Ewidentnie teraz wybicie zrobiło robotę.
Znakomite lądowanie.
Na sygnał.
Oto tabela z rezultatami.
O, siódmy. Dobra, powtórzyć to.
A na rozbiegu jest kolejny zawodnik. Odbił się od belki startowej. Dobrze wyszedł z progu.
Wow!
Idealnie wylądował.
<laughs> sto trzydzieści.
A na rozbiegu...
Co mi to da?
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Dziewiąte. Ajajaj, oni też poprawili. Ale w dziesiątce jestem. Trzy tysiące zarobiłem. To jest niesamowite. Trening. Mm. Średnia. No dajmy w to prędkość jeszcze. Dobra. Drużynowy.
Jesteśmy...
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
Czyli dwa skoki oddamy. I będzie dużo klikania pomiędzy. Tak rozróżniam yy, drużynowo od zwykłych.
Mocno wyszedł z progu.
No teraz zdecydowanie gorzej się wybiłem, bo tam yy, wcześniej kliknąłem.
Idealnie wylądował. Na treningach.
Tam brakowało jeszcze z, centymetr, z centymetra. A wysoko się wybił. To już nie wiem do, do końca, o co chodzi z tym wybiciem.
Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
Czy to ma dużo, duże znaczenie, jak tam blisko jest tej kreski, czy nie?
Dobrze wyszedł z progu?
Ojej, oj.
Lądowanie w średnim.
Na rozbiegu.
No ale daleko było. sto trzydzieści dwa, Polska druga.
Jesteś...
Polska druga. Nadal Polska druga.
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
Aj, zabrakło dziewięć punktów. Ale drugie, to już lepiej niż czwarte. Sponsorzy. Oj, oj. Idzie w dół. Rozwój, trening. Nie, nie stać mnie jeszcze na nic ciekawszego, bo tam jest... No, narty są tańsze.
Dzień dobry. Proszę Państwa, czekam.
Te moje.
Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
Bo ja tam chyba kombinezon mam lepszy, a narty gorsze. Albo odwrotnie. Ale to drugie bym chciał wymienić, to i tak będę miał za mało kasy.
Dobrze wyszedł z progu?
Dobra.
Poprawne lądowanie.
Le- coś łatwo się leciało.
Teraz oto wy...
Co mi to da? Dwunaste miejsce, to nie najgorzej.
Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
Byle to powtórzyć.
Dobrze wyszedł z progu?
No teraz było słabsze wyjście z progu, zobaczmy jak to pójdzie. Lot jest ok. Ojejku.
Piękne lądowanie.
Ale przy tak wolnym lądowaniu spaprać telemark
Do skoku.
Oglądają Państwo.
to...
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika.
Takich błędów nie mogę popełniać na tym etapie.
I ruszył. Dobrze wyszedł z progu?
No, tak ma być.
Perfekcyjnie wylądował. A od...
Tak wygląda.
Ósmy. No i fajnie.
Tam na formę, bo ja lubię, jak ona jest tam bliżej końca niż środka. Trondheim.
Zapraszamy na tu.
Jesteśmy... Publiczność liczy na tego skoczka.
Ja też na niego liczę. Tylko to wszystko, co mam. O!
Doskonałe wyjście z progu.
Wow, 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 wow. Ojej, ojej, ojej.
Niezbyt poprawne.
Na belce...
Nie, to takie lądowanie nie może być.
Przed pan...
Ale dziesiąte miejsce, odległość chyba wybroniła.
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
O, kolejne fajne odbicie od belki.
Doskonałe wyjście z progu.
Ajajajajaj.
Niezbyt poprawne.
Na skok.
Oto tak.
Siódme. Fajnie.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
No, byle przynajmniej taki sam jak wcześniej.
Odbił się od belki startowej.
To będzie dobrze.
Poprawne wybicie.
A, będzie lipa. Cofnęło mi.
W miarę dobrze jednak bez te...
Bez telemarku. Ale mnie wywali chyba na dwudzieste.
Proszę Państwa,
Tak wygląda.
Jedenaste.
A o...
Z dziesiątki wyrzuciło, ale nie jakoś daleko. No dobra. Technika lotu, zatwierdź. O, też jest dwadzieścia. Turniej skandynawski. O, coś nowego.
jesteśmy na pierwszym konkursie turnieju skandynawskiego. Witamy z zaśnieżonego Lahti.
Na treningach wczoraj wieczorem wielu skoczków spisywało się naprawdę znakomicie. Dlatego oczekujemy dzisiaj dalekich skoków i emocjonującej walki o medale.
Skocznia w Lahti, na której dziś gościmy, jest częścią jednego z najsłynniejszych kompleksów narciarskich nie tylko w Finlandii, ale i na świecie. Była już areną Mistrzostw Świata. Jej punkt konstrukcyjny to K sto szesnaście.
Wiatr jest słaby i nie powinien przeszkadzać skoczkom.
Widoczność na skoczni może popsuć padający śnieg.
Ja nic, nic mówić nie muszę, to oni wszystko
Publiczność liczy na tego skoczka.
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika.
mówią, co jest najważniejsze. Nawet więcej wiedzą niż ja i to zdecydowanie więcej.
I ruszył.
Tylko że ich wiedza jest aktualna na dwa tysiące szósty rok zapewne. A mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Doskonałe wyjście z progu.
Piąty nawet już. Ojejku.
Niezbyt poprawne ląd na treningu.
No tak, bo ja to nagrywam drugiego stycznia.
Oto wyniki rundy kwalifikacyjnej.
Siódmy.
Proszę.
Uhu.
Widzimy zawodnika czekającego na sygnał startowy.
Więc ta, ta wiedza mogła się przedawnić w niektórych yy,
Mocno wyszedł z progu.
aspektach. Będzie szybkie lądowanie.
O, bardzo daleki.
Dobra. Mm.
Mamy nadzieję.
O, bardzo piękne miejsce.
Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
Pierwsze.
Dobrze wyszedł z progu?
To dzisiaj jeden z naj...
Chyba...
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych.
Ja pierwsze miejsce! Nie mogę! Co to się stało? Ale turniej zacząłem. Znakomicie. Mam dwadzieścia tysięcy. Może sobie kupię coś. Co ja mam? Narty mam takie słabe. Dawajcie to za dwadzieścia. pięć. Nie. A jakbym tu zbierał jeszcze? Ile? Yy, brakuje mi trzech tysięcy jakoś na oko, patrząc. Miałbym prędkość najazdu o dwa więcej. No, to ja lecę jeszcze jeden ten i bez treningu, żeby mieć kasę. I kupimy sobie narty, takie fajne, lepsze niż kombinezon.
Dzień dobry, zapraszamy na kole.
Czy wyższej klasy.
Widzimy zawodnika, a na rozbiegu jest kolejny zawodnik.
Dobra. Tylko żebym faktycznie coś zarobił w tych zawodach.
Mocno wyszedł z progu.
Lekki stresik, jak mi się już biurko
Niezbyt udany telemark.
Był to skok na bardzo
kończy, jak <laughs> koryguję ten.
Na belce. Oto wyniki rundy kwalifikacyjnej.
Ojej. No to coś tu chyba nie zarobimy.
Do konkursu. Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Bo coś tutaj nie idzie taki. Nie wychodzą takie dalekie skoki jak na poprzedniej skoczni.
Dobrze wyszedł z progu?
Choć może jeszcze coś się poprawi. Ojejku! Ale to szybkie było, sto trzydzieści trzy.
Bardzo nieudane lądowanie.
Ciekawe jak...
Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii konkursu.
sto trzydzieści trzy. No dowaliłem.
Do drugiej rundy awans.
Tylko że to lądowanie mi zepsuło.
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
I ruszył. Dobrze wyszedł z progu? To dzisiaj jeden z najdalszych.
sto trzydzieści cztery i pół i jeszcze telemark wyszedł.
Teraz czas...
Idealny, dziesiąty.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Ale mnie to wydarło do góry.
O!
I pierwsze miejsce utrzymuję. Elegancko. dwa i pół zarobiłem. A w siłę wybicia walimy ją na fulla. Ej właśnie, wywalić coś siłę wybicia na fulla. Co mi tam? Mogę. Tylko najpierw yy, wstecz. Trening. Już mi niewiele zostało. Nie, kurczę, co ja klikam. O! Yy, narty. Ale to będzie przeskok jakościowy. Może by te za trzydzieści już uzbierać. sześć trzy. cztery trzy. Prędkość najazdu czy technikę lądowania?
A kup może te. Nie, nie mogę. Brakuje mi jakichś y, tych banknotów. No nic, to jeszcze raz polećmy. Bez y, treningu i będzie na wszystko. Lillehammer.
Mamy na... Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Andrzej Borowicz.
I ruszył.
Ruszył. Poruszył serca swoich kibiców.
Znakomicie się wybił.
Dobra.
O, bardzo daleko.
Proszę Państwa,
Fajnie.
Oto wy...
Ósmy.
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
Są perspektywy. Teraz wykorzystać ten potencjał, tę sz-, tą szansę.
mocno wyszedł z progu.
Ojejku, co to było? Chyba z jakimś skurczem tam się wybił.
W miarę dobrze jednak. Ciekawe jak... Oto tabela z rezultatami pierwszej...
O, tragicznie. dwadzieścia trzy. To już pierwsze miejsce może, mogę pożegnać.
Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik.
No bo z dwadzieścia coś nie wyskoczę na pierwsze.
Poprawne wybicie.
Ojejku. Masakra. Jeszcze bez telemarku.
Niezbyt poprawne lądowanie.
Widzimy zawodnika na
I na dziewiąte spadłem. A jeszcze jest czwarty dzień, to jeszcze mogę tam się troszkę podrapać do góry. Rozwój, sklep, narty. Yy... Kup. Stan konta dwa tysiące dwieście. To lecimy w trening. Formę sobie zrobimy za dwa tysiące. Jest znakomita i lecimy. Może przez to, że formy nie robiłem, to tak. Ja bym to tak
Ze słyn...
publiczność.
powiedział.
Mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok.
Odbił się od belki startowej. Znakomicie się wybił.
Ojoj.
Chwiejne lądowanie.
Chwiejne lądowanie, mała odległość.
Na skok. Oto wyniki rundy kwalifikacyjnej do konkursu.
Jest dwudziesty piąty.
Mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok.
A będzie mi głupio, jak się okaże, że gdzieś ta pozycja się gdzie indziej pokazuje i nie muszę wcale kręcić tym kółkiem.
Dobrze wyszedł z progu?
Niepewne lądowanie.
Ojejku, z takim lądowaniem to ja tutaj nie naszaleję.
Na sygnał do rozpoczęcia.
Ósmy.
Oglądają Państwo.
<laughs>
Na trening. Mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok. Wystartował.
To powtórzyć, tylko wylądować lepiej.
Znakomicie się wybił.
No nie!
Niezbyt poprawny.
Nie mogę tej prędkości jakoś trafić.
Na belce startowej.
Oto przed...
Dziesiąty.
A oto zdobywcy medali.
No i dziewiąty ostatecznie.
Oto...
Dwa i pół, sześć tysięcy. No i dobra. Średnia siła wybicia. Lecimy po fulla. <laughs> Puchar świata, rodzaj zawodów. Planica, ojejku, sto osiemdziesiąt pięć. To pewnie znowu będzie ten, katastrofa.
Zapraszam.
Bo na tych dużych
Skoczek właśnie.
A oto kolejny skoczek.
skoczniach to kiepsko wychodzi.
Wystartował. Mocno wyszedł z progu.
Doskonałe lądowanie!
Doskonałe spapranie skoku.
Był to skok na bardzo...
Chociaż nie, sto osiemdziesiąt pięć.
Do skoku przygotowuję.
Po prostu warunki były dobre chyba.
Przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej. Teraz czas na następnego skoczka.
Było łatwo polecieć tak daleko.
Wystartował.
Dobrze wyszedł z progu? Lądowanie jest idealne.
Jejku, w spowolnionym tempie to lądowanie.
Widzimy zawodnika czekającego na sy... Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii konkursu.
Ale do drugiej serii się dostałem.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek. Wystartował. Doskonałe wyjście z progu. Idealnie wylądował.
Dobra. sto osiemdziesiąt.
Na belce. Tak wygląda tabela końcowa.
dwudziesty szósty. Skończyła się umowa ze sponsorem. Co my tu mamy? Aż jednego. Dobra, bierzemy co jest. Rozwój, trening. Dam tą formę jeszcze, żeby była tam daleko. Dobra. Będę spokojniejszy.
Mamy na...
Ponownie planica.
A oto kolejny skoczek. Doskonałe wyjście z progu.
Ojej.
Lądowanie w średnim stylu.
Ciekawe, czy się zakwalifikuje do zawodów.
Jesteśmy ciekawi.
<laughs> Nie. O kurczę. To do koniec sezonu, bo mi wszystkie podsumowania wyskoczyły. W Pucharze Narodów twój kraj zajął trzecie miejsce. W konkursie Pucharu Świata zająłeś dziewiętnaste. Koniec sezonu. Ojoj. No. To też odcinka koniec. To by było na tyle, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć.